Czempiony idą!
Czempion to nagrywa.
No. Przynajmniej jeden się poznał na moim talencie.
Czarny.
Czarny.
Ona trochę jest ten.
Podładowałeś mocą?
No nie. Przecież padnięto.
Na tej samej baterii.
Przecież padnięta była zupełnie.
Ja mówię, nie wziąłem kamery. Byłeś dzisiaj po kamerę u mnie?
Wczoraj.
A mam skarb.
Jak Bolek tam na tej... Na cycaszce.
Tak jak ja.
Daj łyka.
Proszę ja ciebie, jeszcze jest.
Z lodem 9.
Co?
Słuchajcie, wszyscy grający.
Kina. Wnuczka.
Balona czy chce kogoś dziewczyny? Balona. Chcesz coś jeszcze? Nagraj tam, mecz był.
Dajdzie, dajdzie!
A, my tu nie tu.
Graj, graj!
Ej, chodźcie niebiescy!
Z obozu transmisyjnego dla Państwa mówi Marcin Gmurek, komentujący mecz. Proszę Państwa, otóż trożny. Nieudany jest.
Ale środek! Środek zagraj!
Baby, baby! Brawo!
Jezu.
Baby!
Baby, wal! Dobrze.
Nie, bo ja...
Jeszcze raz! Heidi! Zobacz!
Wywal! Naut!
Podbij ją tu!
Dobrze, ale za późno ruszyłeś, Żuraw.
Idziesz! Słupka!
Ładny, prawda? Najładniejszy. Tak?
Co?
Teraz było rewelacyjnie. Wygraliśmy tą połowę.
Idzie pięć sam! Masz balona! Ej!
Nie bieg! Idziesz! Idziesz, Buźka! Tam! Owca powrót! Dobrze, balon, idziesz. Zakiwa się! Dobrze, idziesz, balon! Jestem! Puść, chodzisz
Się po 5 minutach zmienią, czy tam 50, ile grają? 20 minut. 10?
Kino pocieszenia.
No to po 5
Oni no nagraj mistrza!
Mistrz.
Nie dać, nie dać, nie dać balon. Owca za nim! Bramkarz!
No ja też przeżyj to, tak, specjalnie ci oczy
Nie dasz! Kiwa!
Albo teraz się kopnę w kostkę, albo...
Balon! No rusz się!
Twoja!
Wejdź! Ej! Nie pić, idziesz!
Tak go bolało, że
Ustawiamy jeden, jeden.
Nie wiem, żeby teraz...
Górę ucieka.
Jak białym nie graliśmy? Nie, nie graliśmy z granatowymi.
Nie dasz Nie dasz mu dośrodkować.
Ale Heidi, jednak poczułem ten korek.
Wybić bliżej góry! Wybij!
Owca nie w stronę bramki!
Wywal!
W wypadku twoja wina, bo ty mnie nie mogłeś widzieć.
Kopnij to piłkę! Dobrze! Bramkarz!
Gol! Nie ma!
Wal! G5! Wywal przód! Idziesz, idziesz! Idziesz! Jestem!
Zagram jeden duży mecz.
Drzewka małe gałęzie podorosłe i nie wycięli tego w ogóle i zalali.
Nie było.
No to tak tylko...
Częściowo, a będzie to wyrównane.
Dokładnie.
A częściowo też jak było też wcześniej.
Ale
Czyj ten auto?
Mój.
Twój? Kupi.
9300.
Zaopatrzyli się tydzień wcześniej.
Tak, już od tygodnia mają zapasy. Nie, no to są...
I mety.
Są mety? Zanim zahamuje, już przypierdzieli.
A próbowałaś ciocia, jakby były tak?
Nie, bo nie sięgnie, bo mam za krótkie palce.
Wodą z drugiej strony, to czytałem.
Wow, selfie.
No.
Ale to się nie
A tam Woli siedzi, o!
Gdzie wiedźma nie wyżej?
O, właśnie tam siedzi Woli.
Można było zrobić cięcie. Bolały! Pewne części ciała. Ja nie trzeba by było jej nasmarować?
Nie. Teraz ją ostatnio smarowałem.
Lepiej.
Zejdź.
Oto zbliżają się następni zawodnicy.
To już? Ciepło? Wiem, zawsze jak zobaczymy takiego myślę, że w miarę ładnie. No, jak podnosi nogę już. Weź tą krótkę. Nawet siły nie ma trzymać roweru.
To jesteśmy jakby co.
Ja też tu jestem. Weź nagraj, daj zbliżenie na tej siarej rodzinkę.
Ale zasłaniać!
Siara zaraz będzie doi.
Premia górska!
Żeby nie pociecha, bym ci pokazał.
Oj, jadę na ciebie!
Ale nie rzucaj roweru.
Wiecie co, chyba usiądę.
A taki smród jest, że niemiłosierny.
No. Mi się nóżki podkurzyły. Baby, nie masz mocno.
Jak już ruszy, to już koniec, doleci. Ta powtórki może nie być. Patrz, przed.
Jak on to zrobił?
A teraz ja!
G5, a zjedziesz?
Trzeba było rower wziąć. Idiota.
Ergonomiczny klop.
Ty, ale wiecie co? Tutaj na przykład nie widać twarzy. Tak się wziąć, zestać, żeby gówno tak leciało z mostu. Zawody możemy zrobić. Siara.
No uśmiechnij się, no zrób to dla mnie.
Siara. Zobacz, jak się siara ładnie dzisiaj nasmarowała kremik.
Lepiej to myślę.
O, Gocia!
Uratowani, bocie.
No przez cegielnię, później na Adamów i wrócimy tutaj przez Mariampol.
Taran, taran.
Ej, a dajcie jeszcze mi polejcie tą mineralną tą tu na twarz. Mineralną?
Tak.
Ale fajnie!
Weź jeszcze raz.
Się przelewa.
Nie jest.
No widać.
Nie.
Ej, zbliżenie zrób na majteczki, ej.
O nie, dobrze się.
Za głęboko.
Woli, ratuj go!
X tam z tyłu.
Chcesz kanapkę, Heidi? Trzymaj.
Jak to tam do mnie dojdą?
Się zostawiałem mokre gacie na tym. I mi schły na dupie. A to jeszcze wtedy to było... Za szybko.
Heidi, nie zasłaniaj mi!
W lewo, w lewo!
Jaki czas? Na drugą stronę.
Ale tej dotyki już mi się fajnie nie odszło. No już teraz słuchajcie, może się
Nie ma go dzisiaj?
Do kogo?
Playboya?
Nie ma, bo mózg.
A ja mam
Nie no, żartowałam.
Skoczył mu.
To nie mogę, mogę. Ja mam bałagan.
Ja bym miał przyjść?
Ja mam mało.
Dlaczego mi mówisz?
No bo wszyscy już są poinformowani.
Ej, może...
O wow. Pogoda prawda, ale troszeczkę deszczowa, proszę Państwa, ale niedługo się przyjaśni.
Możemy iść do ciebie.
Nagrywam naprawdę w ekstremalnych warunkach.
Przyjdziesz jutro do mnie? Dawaj mi tu jeszcze.
Ej, może byś pomógł, co? Śmiej się. Weź od niej belkę. Bo ona nie pęka, zobacz.
Nie pęka.
Ona weźmie...
Ta ekipa, pierwszy skład.
Nasze jak powracających fal, cieniem ty będziesz wracał wciąż. Wracał, żeby jeszcze raz wrócić z nią. Ty będziesz wracał wciąż, wracał, żeby jeszcze raz wrócić z nią. Babie lato niesie wiatr, na błękicie jest polana. Dwa obłoki to hosanna, jeden chłopak, drugi panna. Na błękicie jest polana, dwa obłoki wyżej. Na błękicie jest polana, dwa obłoki to hosanna, jeden chłopak, drugi panna. Na błękicie jest polana. Chciałbym dać i zaśpiewać wszystkim tu, wszystkim wam cały świat. Wyśpiewać cały świat. Chciałbym wam wszystkim tu wyśpiewać, gdybym mógł, tak bym chciał zaśpiewać. Dobrze by było z takim właśnie jakimś przejściem, żeby było tararam, tararam, tararararam, nararam, nararam, tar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 
A jednak nie zgubimy tej melodii.
Spodenki mnie pan.
Jak to jest, czekaj, jaka to jest, jaki to jest ten, że a, um, a, acum, cyca, acum, cyca, acum, cyca, ca. I znów zawiążmy krok.
Jak down się wygląda.
Nie było tego, co jest dzisiaj. Nawet antena była na obozie. Antenka. O cholera.
No jedziemy.
3-4 razem, ej.
Klap, spad, start.
3-4 musicie.
Tylko szkoda, bo wiesz, bo jak one spadają, to zaraz w cieni nic nie ma. Nie nagrywaj za dużo, bo nic... O, Bela, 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 o Mari. Bela, o Mari. Bela, o Mari. O! A wiecie, jak kiedyś opowiadałem wam na tym drugim obozie, jak piorun nadawał takimi pochodniami?
Ale fajne
Nie? Nie. To słuchajcie, było tak, że mieliśmy olbrzymią taką wieżę, jak jest maszt. Widzieliście na zdjęciach, jak są nieraz takie, jak robiliśmy na obozach wieże?
Aha.
I była takiej wysokości pierwszego piętra.
No.
Piorun po ognisku wziął takie dwie głownie. No i
Nakręć mnie!
Pozdrawiam mamę, mamę pozdrawiam.
Ona to tak.
Masz mamę?
Mam.
Mama?
Oli!
A ty jesteś wysmarowana tym, siarą?
A ja pozdrawiam Krzysztofa, brata Stefana.
Ona powinna świecić w nocy.
Heidi, jeszcze raz.
Ale one są za grube.
O! Słońce! Z tego się drze sen, bo przecież jutro nowy dzień.
Wołamy cię.
Panem
Nie może być sam. Wyzwoli cię z łez, więc troski poszułamy cię. Zobacz, jak dobrze jest. Znów kiedyś ludzie złote mają serca, rzeki mlekiem płyną, gdzieś tak jest. O ciocia, nie zapomnę blasku twoich oczu, nie zapomnę włosów twych. Nie zapomnę blasku twoich
Oczu. Zapomnę. Boli, boli, boli.
Nie zapomnę.
Włosów
Ale dobra, no my opty, a wy nie zapomnę.
Nie zapomnę. Nie zapomnę.
Nie
Nie zapomnę
blasku twoja.
Nigdy.
Nie zapomnę.
Nie!
Jeszcze jedna osoba.
Nie zapomnę blasku twoich oczu. Nie zapomnę.
Widzę, że świeci. Ale nie, bo Baterię.
No nie, nie widzę. Wiesz co, trzymaj to, fajnie. Chcę tylko akordy widzieć. Ale ja nie mam głosu.
Może sen
przyjdzie.
Może
mnie
Dobra, starczy tego pijania.
Czemu cię nie ma?
Ten obiektyw teraz pójdzie.
Nie ma na odległość ręki.
Jedzie na traktorze, bronkę wiezie z sobą, pole sobie orze. Zesztywniały już mu prawie wszystkie członki. Część z powodu pracy, część z powodu bronki. Jedzie chłop po
Ostatnie ujęcie dzisiejszego dnia.
Będziesz coś chciała, kurde.
Ale przykrej mi tu.
Co?
Heidi, bo ja się utopię.
Liczy się to,
Kto tu jeszcze?
Idź już się top, idź już.
Żebyś wiedział, że pójdę.
Nirwana, uśmiech.
No i do kamery mi uśmiech.
Wow!
Ej, nie odsłaniaj. Uważajcie, zobaczcie, dwie pary nóg. Raz, dwa, a jedna głowa wystaje.
A jedna para mnie odwiedzisz.
Tej kamerkę to...
Bye, bye, bye.
Żegnaj, nie żegnaj, czekaj, czy ty nagrywasz? Nagrywaj, żegnaj, żegnaj już.
Druhu nam nie ucieka, my tak idziemy z druhem.
Klucha z Narwaną idą piechotą, a pociecha musi być na pierwszym planie, bo ona jest najładniejsza.
No i to prawda. Coś zrobić.
My druha zaraz przekabacimy. Zgwałcimy.